Następnym rodzajem związku karmicznego jest związek wspólnej misji, tak? Że dwie osoby się spotykają i macie bardzo podobne zainteresowania, albo tworzycie coś wspólnego, że nie wiem, zawsze chciałaś z mężczyzną stworzyć, nie wiem, wspólne warsztaty, wspólny projekt, nie wiem, agroturystykę czy cokolwiek i poznajesz mężczyznę, w którym się zakochujesz i ten mężczyzna ma takie same, ma takie same zainteresowania i wizję świata jak ty. Tak, no i tworzycie coś razem, nie wiem, uczycie się, budujecie. I to jest związek, który wskazuje na to, że w poprzednich wcieleniach dużo razem też tworzyliście razem, tak? Tworzyliście różne projekty, jeździliście, podróżowaliście, może ratowaliście w dziewiętnastym wieku jakieś rośliny, które były na wyginięciu, albo jakieś zwierzęta na wyginięciu. Mieliście jakąś wspólną misję i w tym życiu znowu ją macie, tak? W takich, w takich związkach mówią partnerzy o sobie, że są takimi, że są takimi, z taką rodziną dusz, takimi bratnimi duszami są bardzo często. I tacy, taki związek cechuje się tym, że partnerzy czują, że razem mogą dużo stworzyć, że razem mogą naprawdę coś bardzo fajnego zbudować, ponieważ łączą ich wspólne wartości, wspólna wizja. Ale też karmiczny ślad jest taki, że właśnie w poprzednich życiach nie tylko mogliście jeździć gdzieś tam na wycieczki i, i, i ratować y, jakieś y, wymarłe gatunki zwierząt, ale mogliście być towarzyszami broni, mogliście być y, współpracownikami, mogliście być członkami tej samej wspólnoty i w, y, i, i w tej analizie karmicznej właśnie to wszystko widać, tak? I to jest właśnie fantastyczne, bo tutaj można sobie dużo czasu i stresu zaoszczędzić, wiedząc dokładnie, kim byliśmy dla siebie i dlaczego się spotkaliśmy. Jak rozpoznać taki związek karmiczny? Hmm. Tutaj bardziej chodzi o to, o jakąś wspólną misję, a nie o to, że, że budujecie dom, tworzycie rodzinę i żyjecie w tym związku razem z rodziną i tak jakby jest to dla was wystarczające. W takim związku macie wspólną misję, tak jak powiedziałam. Ale też jest bardzo ważne, aby w tym wcieleniu, jeśli się spotkacie, poza tą misją ustalić jakąś, też jak dać przestrzeń też na życie prywatne, tak? Tak, żebyście się nie spalili w działaniu, tak, żebyście pamiętali o tym, że misja ma służyć rozwojowi duszy, Nie egocentrycznemu poczuciu zbawiania świata, tak? Że bardziej macie się sobą zająć, a nie innymi. Macie wspólne cele, to jest wszystko super, ale ważne jest w takiej relacji, żebyście, żeby ten cel wasz wspólny was ze sobą spajał, a nie od siebie oddalał. To jest bardzo ważna refleksja. I właśnie taką pułapką karmiczną może być to, że poświęcacie się dla wspólnego celu, ale jakby nie macie wspólnoty własnej. Śpicie w oddzielnych pokojach. Możecie komunikować się tylko ze sobą na temat tego wspólnego celu, który razem tworzycie, ale jakby prywatnie może być tak, że twój partner ciągle czyta książki, nie ma czasu, żeby cię dotknąć, może czujesz, że on cię w ogóle nie zauważa, tak? Niby cel wspólny, niby coś mamy tam wspólną firmę, no ale, ale jakby w życiu prywatnym, no tam jakby dużo was nie łączy. I właśnie nad tym trzeba bardzo popracować, tak? Bo to nie znaczy, ja wam już mówiłam, związki karmiczne, tutaj nie ma się co czepiać tego na siłę, bo on nie musi być na całe życie, tak? Związki karmiczne to jest, spotykamy się przede wszystkim dlatego, żeby uzdrowić i przetransformować niedopowiedziane tematy z poprzednich wcieleń. Po to, żeby to popuszczać, żeby to pozmieniać, żeby coś przerobić i iść po prostu dalej. Chociaż jeżeli dwie osoby mają tą refleksję, ja już to wam zawsze powtarzam, że jeżeli dwie osoby w związku karmicznym pracują nad sobą i odkrywają, odkrywają ten sens i, i rozumieją, dlaczego się spotkali, wtedy jak najbardziej mają szansę, żeby stworzyć związek do końca życia.